Raport. Struktura wiekowa ludności w Polsce od 2010 do 2060 roku. Pokolenie Baby Boomers to osoby urodzone w latach 1946-1964. Baby Boomers byli najliczniejszym pokoleniem w Polsce do 2021 roku, kiedy to oddali palmę pierwszeństwa Millenialsom. W latach 2010-2012 pokolenie Baby Boomers liczyło ponad 10 milionów osób i miało ponad 25% udziału w społeczeństwie polskim. Liczba Baby Boomers spadnie poniżej 8 milionów osób w 2028 roku, poniżej 5 milionów osób w 2038 roku, poniżej 2 milionów osób w 2048 roku i poniżej 1 miliona osób w 2053 roku. W 2060 roku przedstawiciele pokolenia Baby Boomers będą w wieku od 96 do 114 lat.